Dzień dobry, omówię teraz zadanie brakujące liczby. W zadaniu tym dostajemy na wejściu dwie liczby naturalne, n oraz k. Naszym celem jest wyobrazić sobie tabliczkę mnożenia od jeden do jeden, jeden na jeden do n na n. No i chcemy powiedzieć, jaka jest k ta najmniejsza liczba, która w tej tabliczce mnożenia nie występuje. Spróbujmy przeanalizować przykład, żeby lepiej to zrozumieć. Weźmy n równe trzy. To tabliczka mnożenia składa się z trzech wierszy i trzech kolumn. No i na przecięciu i tego wiersza, i od tej kolumny mamy liczbę i razy j, czyli w tabliczce mnożenia znajdują się liczby jeden, dwa, trzy, dwa, cztery, sześć i trzy, sześć, dziewięć. A zatem, jeśli byśmy wypisali wszystkie liczby, które w tej tabliczce mnożenia się znajdują, to są tam jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątki nie ma, jest szóstka, nie ma siódemki, nie ma ósemki i jest dziewiątka. No i na przykład dalej nie ma już dziesiątki i tak dalej. No właśnie, no i jeżeli dostaniemy teraz k równe jeden, to mamy wypisać pierwszą, najmniejszą liczbę e, naturalną, dodatnią, która nie występuje w tej tabliczce mnożenia i dla k równego jeden i n równego trzy wynikiem byłoby w tym przypadku pięć. Dla k równego dwa to byłoby siedem, dla k równego trzy to byłoby osiem, a na przykład dla k równego cztery to byłoby dziesięć. No i naszym celem jest napisać program, który taką odpowiedź, tą katą liczbę, która nie występuje w tabliczce mnożenia n na n, napisać program, który taki program, no, no żeby on przeliczył to szybko. Najlepiej. Czyli chcemy sobie wyobrażać taką tabliczkę mnożenia. No dobrze, no to pierwszy pomysł, który moglibyśmy mieć, byłby pewnie taki, żeby nic sobie nie wyobrażać, tylko żeby sobie naprawdę wygenerować tą tabliczkę mnożenia, czyli tak jak tutaj na tym przykładzie pokazałem, moglibyśmy sobie zrobić podwójną pętlę, indeks po i by zaczynał się od jeden do n, w środku pętla, która leci znowu od jeden do n, no i liczymy i razy j, no i tą liczbę moglibyśmy sobie wrzucić do jakiejś struktury danych, czyli przetrzepalibyśmy tak naprawdę wszystkie liczby, które występują w tabliczce mnożenia. No i teraz e, chcielibyśmy pewnie to utrzymywać w jakiejś rozsądnej strukturze danych, która pozwala nam szybko zweryfikować, czy, czy jakaś liczba już tam była, czy nie było i tak dalej. No więc Różne opcje. E, moglibyśmy użyć na przykład bitseta, e, moglibyśmy użyć zwykłego seta, wektora, który byśmy sobie posortowali, no ale generalnie cokolwiek, co najlepiej w szybki sposób weryfikuje, czy konkretna liczba była wygenerowana, czy nie była. No i pierwszym kandydatem, który potencjalnie mógł nie być wygenerowany, to jest n plus jeden. No i wiadomo też, że wszystkie liczby powyżej n kwadrat, no to one nie mogą być w tabliczce mnożenia, bo największą liczbą w tabliczce mnożenia jest n kwadrat, n razy n. No więc wynik, którego poszukujemy, znajduje się gdzieś pomiędzy n plus jeden a n kwadrat plus k. No i możemy zrobić taką pętlę, która będzie za każdym razem sprawdzać, czy ta kolejna liczba występuje, czy nie występuje w tabliczce mnożenia i, i jak znajdziemy k tą liczbę, która nie występuje, no to, to wygraliśmy. Na wektorze musielibyśmy się troszeczkę bardziej namęczyć, bo na, na secie czy bitsecie po prostu w czasie stałym od razu, znaczy na bitsecie w czasie stałym, a na secie w czasie logarytmicznym, na unordered secie w czasie stałym. Prostą operacją możemy wyciągnąć, czy, czy coś zostało tam dodane. Na wektorze to nie byłoby aż takie łatwe, moglibyśmy sobie posortować ten ciąg, który występuje i na przykład wyszukiwać w nim binarnie, tak? Czyli na przykład gdybyśmy mieli taki ciąg i byśmy się zastanawiali, czy jest w nim piątka, no moglibyśmy zrobić wyszukiwanie binarne na tym posortowanym ciągu. E, inna opcja to by było e, zrobić taką prostą no, gąsienicę, to znaczy za każdym razem jak będziemy się zastanawiać, czy jakaś liczba występuje, czy nie występuje w tym zbiorze, no to jasne jest, że później będziemy się pytać o coraz większe liczby, no więc nie ma sensu za każdym razem sprawdzać od początku, tylko moglibyśmy sprawdzać od tego miejsca, w którym byliśmy ostatnio. Czyli na przykład jeżeli chwilę temu sprawdzaliśmy, że piątki nie ma, to jak się zastanawiamy, czy jest szóstka, no to potencjalnie szóstka może być tylko na prawo od tego ostatniego miejsca, gdzie sprawdzaliśmy, tak? Więc ten wskaźniczek będzie się przesuwał, no i dzięki temu nie będziemy musieli ani dużo implementować, ani nie będzie to jakieś bardzo wolne. Głównym jednak problemem tego rozwiązania jest to, że zużywamy kwadratowo wiele czasu, co najmniej, no i kwadratowo wiele pamięci. Tak? Więc jest jasne, że nie ma szans to zaliczyć testów, w których n jest duże. Tak? Więc chcielibyśmy jakoś to przyspieszyć. No i rzeczywiście chcielibyśmy sobie coś wyobrazić. No więc spróbujmy sprecyzować jakiś dobry warunek, który mówi, kiedy liczba występuje w tabliczce mnożenia. Powiedzmy, że mam tabliczkę mnożenia na przykład do dwudziestu. I na przykład bym się zastanawiał, czyli wiem, że w tej tabliczce mnożenia są wszystkie liczby, tak bym sobie wyobrażał, że jest tabliczka mnożenia, w której są Wszystkie liczby od jeden razy jeden do dwadzieścia razy dwadzieścia. Czyli na przykład, jeżeli zastanawiam się, czy na przykład liczba osiemdziesiąt pięć, czy ona jest gdzieś tutaj w tej tabliczce mnożenia, to to jest pytanie, czy można zapisać tą liczbę osiemdziesiąt pięć jako iloczyn jakichś dwóch liczb, z których każda z nich będzie mniejsza niż dwadzieścia, mniejsza równa niż dwadzieścia. No i na przykład w tym przypadku jest to możliwe, jest to siedemnaście razy pięć, czyli gdzieś tam w wierszu numer siedemnaście w kolumnie piątej albo odwrotnie, gdzieś tam znajduje się ta liczba osiemdziesiąt pięć. Na przykład w szczególności jakaś liczba pierwsza powyżej dwudziestu nie ma, nie ma szans być w takiej tabliczce mnożenia do dwudziestu, tak? Czyli ten warunek, czy liczba występuje w tabliczce mnożenia, jest równoważny warunkowi, że liczba ma chociaż jeden dzielnik, no odpowiednio mały i z drugiej strony odpowiednio duży. To znaczy chcemy, żeby liczba miała dzielnik poniżej n, znaczy co najwyżej n, i z drugiej strony chcemy, żeby ta pozostałość po podzieleniu przez ten dzielnik, czyli ta liczba q, żeby, żeby ona również była mniejsza, równa niż n. Tak? No więc to jest, to jest warunek. No i być może, być może będziemy w stanie szybciej zweryfikować, czy ten warunek jest spełniony i nie, w ten sposób nie musieć generować liczb, które są w tabliczce mnożenia jakoś tam z osobna, nie musieć w ogóle marnować jakoś za dużo pamięci i mielibyśmy to zadanie rozwiązane dość szybko. No i teraz zauważmy, że stać nas na to, stać nas na to, żeby być takim w pewnym sensie troszkę bezczelnym, to znaczy stać nas na to, żeby sprawdzać kolejne liczby, te od n plus jeden, n plus dwa i tak dalej, które potencjalnie może ich nie być w tabliczce mnożenia. Nie będzie to zbyt wolne, dlatego że limit na k był jakiś nie za duży i jak napotkamy k liczb, które nie są w tabliczce mnożenia, to możemy przerwać ten algorytm. I teraz twierdzę, że ten algorytm przerwiemy stosunkowo szybko po przejrzeniu wcale nie aż tak dużo liczb, dlatego że każda liczba pierwsza powyżej n, ona już nie występuje w tabliczce mnożenia, tak? Więc na liczb pierwszych wcale nie ma aż tak mało. Można pokazać, że tych liczb jest do zakresu n jest rzędu n podzielić przez log n. Czyli tak mniej więcej, mniej więcej potrzeba n log n liczb od jeden do właśnie n log n, żeby mieć tak około, około n, około n liczb pierwszych w tym zakresie. Tak? Czyli, czyli to brzmi nieźle. Stać nas na to, żeby Co najmniej, jeżeli będziemy w stanie szybko weryfikować, czy liczba jest w tabliczce mnożenia, czy jej nie ma, to stać nas na to, żeby każdą z tych liczb potencjalnie, której może nie być w tabliczce mnożenia, żeby każdą z tych liczb dotknąć, obejrzeć i zastanowić się, czy, czy, czy jest chociaż jeden dzielnik, który spełnia tę własność w tej drugiej kropce na slajdzie. No właśnie, no i teraz wypadałoby jakoś szybko sprawdzić, czyli jak już trzymam to osiemdziesiąt pięć w ręku, to chciałbym szybko wiedzieć, że to jest siedemnaście razy pięć, czyli że to odpowiedź jest pozytywna. No i teraz jeden z takich pomysłów, jak można znajdować dzielniki, wszystkie dzielniki dowolnej liczby, jest taki, że sprawdzamy liczby od jeden do pierwiastka. Czyli weźmy taki przykład, powiedzmy, że chcę znaleźć wszystkie liczby, na przykład liczby, wszystkie dzielniki liczby sto dwadzieścia, no i mogę sprawdzać dzielniki tak naiwnie, ale nie od jeden do stu dwudziestu, tylko od jeden do jedenastu. Zobaczmy, jeżeli znajdę, że liczba ma dzielnik jeden, to od razu znalazłem też, że liczba ma dzielnik sto dwadzieścia. Analogicznie, jeżeli znalazłem dzielnik dwa, to ma dzielnik sześćdziesiąt. Czyli innymi słowy, jeżeli znajdę dzielnik P, to znalazłem również dzielnik n podzielić przez P. No bo przecież iloczyn tych liczb daje n. Tak, czyli w tym przypadku bym miał trzy czterdzieści, cztery trzydzieści, pięć dwadzieścia cztery, nie wiem, sześć dwadzieścia, no i co, siedem nie jest, potem by było osiem i jeszcze piętnaście, dziesięć i jeszcze dwanaście. I zobaczmy, że to właśnie jakby ta liczba P jest równa liczbie n przez P, no właśnie wtedy, kiedy P jest równe pierwiastek z n. Czyli, czyli jakby no tych, e, tych małych dzielników jest co najwyżej pierwiastkowo wiele, dużych dzielników w takim razie też jest co najwyżej pierwiastkowo wiele i w czasie pierwiastkowym możemy znaleźć wszystkie dzielniki liczby n. No fajnie, tylko że to jest troszkę jeszcze potencjalnie za wolne. Znaczy zależy, jak kto to napisze, ale mm, no, tu mamy złożoność zależną od k, trochę więcej niż k razy, no powiedzmy rzędu k log n razy. Będziemy musieli znaleźć pierwiastek z liczby rzędu k log n, tak, w sensie, yy, no i to może być, yy, no to może być wolne, bo jeszcze pierwiastek z tego, tak. Jak można zrobić to troszkę szybciej? No, moglibyśmy zrobić taką sztuczkę, e, mianowicie, żeby znaleźć sobie od razu wszystkie dzielniki wszystkich liczb, No i wyglądałoby to jakoś tak. Powiedzmy, że chcemy znaleźć wszystkie dzielniki liczb od jeden do dziesięciu, czyli nie będziemy tego robić teraz w taki sposób jak wcześniej, że biorę każdą liczbę z osobna i osobno się zastanawiam, e, jakie są jej dzielniki, tylko próbuję jakoś zbiorczo wszystkie dzielniki wyznaczyć. No i mógłbym to zrobić tak. No, każda z tych liczb się dzieli przez jeden, czyli każda liczba dostaje jedynkę jako swój dzielnik. Potem mógłbym powiedzieć, że co druga z tych liczb się dzieli przez dwa, czyli wielokrotności dwójki dostają dwójkę jako swój dzielnik. Dalej, co trzecia liczba się dzieli przez trzy, czyli wielokrotności trójki dostają swój dzielnik. I tak dalej, tak? Co czwarta liczba się dzieli przez cztery i tak dalej. Co piąta liczba przez pięć. No i potem już dochodzi nam tylko, a, tylko tak. No i taki algorytm, wbrew pozorom, on jest nawet dość szybki, bym powiedział, ponieważ łączna liczba, znaczy każdy krok tego algorytmu powoduje dopisanie czegoś do jakiejś z tych list, a łączna liczba wszystkich dzielników do n jest rzędu n log n. I teraz dlaczego tak jest? No dlatego, że co dodawaliśmy? Dodawaliśmy wszystkie wielokrotności jedynki, wszystkie wielokrotności dwójki, których jest tam n przez dwa, wszystkie wielokrotności trójki, których jest n przez trzy i tak dalej. No a ta suma jest rzędu n log n. Tak? Więc to by nawet nie było takie wolne. Mielibyśmy wszystkie te dzielniki od razu jak na tacy podane. Jest tylko problem taki, że tam był nie za duży limit pamięci, a no to wymaga przechowania jednak tego zakresu. Te, to Z to, to, to w naszym przypadku jest to, to rzędu no n plus k log k, powiedzmy co najmniej, n plus k log n, może tak. No więc to nie za fajnie, bo ten zakres byłby dość duży. No i jeszcze to razy logarytm z tego zakresu, razy to, że to pewnie by były jakieś wektory, więc pewnie troszeczkę więcej niż zwykła tablica. No i to raczej już się nie mieści w pamięci, więc na to nas nie stać. Być może byłoby w porządku, gdyby tylko w tablicy pamiętać, czy jest ten dzielnik, którego szukamy, bo zauważmy, że my nie potrzebujemy w tym zadaniu wiedzieć, jakie są wszystkie dzielniki liczby i umieć je wymienić, tylko my musimy wiedzieć, czy jest jeden ten dzielnik o tej własności, że jest taki nie większy niż n, a zarazem ta, ta liczba podzielić przez ten dzielnik też jest nie większa niż n, więc y, może by się dało tą metodą to zrobić. Inny pomysł byłby taki, żeby przygotować sobie taką tablicę do rozkładów na czynniki pierwsze, czyli weźmy, tak jak puszczamy sobie sito Eratostenesa, tak, czyli typowe takie sito to ono działa jakoś tak, powiedzmy, że no nie wiem, do dziesięciu to za dużo nie zobrazuje, ale typowe sito działa tak, że mówimy, że jedynka nie jest liczbą pierwszą na samym początku, potem mówimy, że dwójka jest liczbą pierwszą, a każda jej wielokrotność nie jest. No i jakby typowe sito wygląda tak, że tylko przekreślamy liczby i wielokrotności liczby pierwszej i mówimy, że ta liczba nie jest liczbą pierwszą. Ale moglibyśmy zrobić coś więcej. Moglibyśmy zapamiętać, dlaczego wykreśliliśmy jakąś liczbę. Dlaczego wykreśliliśmy tą czwórkę? No bo jest ona wielokrotnością dwójki. Dlaczego tą szóstkę? Bo jest wielokrotnością dwójki i tak dalej. No i analogicznie potem, jakbyśmy wykreślali wielokrotności trójki, no to byśmy mieli tak zapisane, no i potem już wszystkie dalej liczby są liczbami pierwszymi. No i teraz, jeżeli potrzebujemy wyciągnąć rozkład na czynniki pierwsze, na przykład liczby dziewięć, no to zaglądamy sobie, dlaczego dziewiątka została wykreślona. No dlatego, że trójka, no to trzy razy coś tam i teraz potrzebuję rozkładu na czynniki pierwsze liczby trzy. No znajduję, że to jest już liczba pierwsza. Na przykład jakbym potrzebował e, rozkład na czynniki pierwsze liczby sześć, to bym sobie znalazł, że się dzieli przez dwa. sześć podzielić przez dwa to trzy, no i trzy znowu jest liczbą pierwszą, odczytuję to z tablicy. W ten sposób mogę jakby płacąc czas sita Eratostenesa na samym początku do tego zakresu i płacąc pamięć proporcjonalną do tego właśnie zakresu, do którego wyznaczam sobie liczby pierwsze, no mogę w czasie proporcjonalnym do długości rozkładu na czynniki pierwsze danej liczby znaleźć ten rozkład na czynniki pierwsze. No i to fajnie, ponieważ długość rozkładu na czynniki pierwsze nie może być większa niż logarytm z liczby, tak? W najgorszym razie ta liczba składa się z samych dwójek. No i tych dwójek może być nie więcej niż logarytm dwójkowy z liczby. No i teraz co nam daje, co nam daje, że mamy rozkład na czynniki pierwsze? No weźmy przykład. Powiedzmy, że chcemy znaleźć wszystkie dzielniki liczby sto. To wiemy, że liczba sto to jest dwa do potęgi drugiej razy pięć do potęgi drugiej. No to łatwo sobie wyobrazić, jak wygląda dowolny dzielnik liczby, tak? Dowolny dzielnik liczby sto to jest albo dwa do potęgi zerowej, albo dwa do potęgi pierwszej, albo dwa do potęgi drugiej razy, no albo pięć do potęgi zerowej, albo pięć do potęgi pierwszej, albo pięć do potęgi drugiej. No i teraz można napisać sobie jakąś taką prostą rekurencję, która z każdego z takich, dla każdego czynnika pierwszego zadecyduje, w jakiej potędze należy go wziąć. No i jak weźmiemy go w potędze tam zero, jeden, dwa, no to potem domnażamy ten drugi czynnik pierwszy w potędze zero, jeden, dwa, no w zależności od tego, jaki jest rozkład na czynniki pierwsze. Czyli wtedy w czasie proporcjonalnym do liczby dzielników liczby, bo ta rekurencja mniej więcej tyle będzie pracowała, Potrafimy wygenerować wszystkie dzielniki liczby. No a wiemy, że sumarycznie wtedy się napracujemy. No tyle jak w tym rozwiązaniu z pierwszej kropki, tak? Tyle jak w tym rozwiązaniu e, tutaj. No ale zużyjemy mniej pamięci, ponieważ cała zabawa, którą robimy, e, zużywa tylko mm, z log z pamięci, tak? W sensie, e, sorry, O od Z pamięci zużywa. Czyli n plus k log n plus k. No dobra, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o omówienie tego zadania. Wydaje mi się, że no, jakakolwiek sensowna metoda znajdowania dzielników była tutaj w tym zadaniu dostateczna. No i trzeba było mieć tą obserwację, kiedy liczba nie występuje w tabliczce mnożenia.